Przyjeżdżając do Niecie- Niecieczy, zdawaliśmy sobie sprawę, że czeka nas bardzo ciężkie spotkanie. Zespół gospodarzy uskrzydlony zwycięstwem na Podbeskidziu i to nie tylko wynikiem, ale i również grą. Był faworytem tego dzisiejszego spotkania. Myśmy mieli swoje cele. Tak ustawiliśmy zespół, żeby, żeby to zespół z Niecieczy prowadził grę. Myśmy chcieli się, ustawiliśmy się na kontrę i fragmentami nam to nieźle wychodziło. Myślę, że wynik jest odzwierciedleniem tego, co się działo na boisku. Dziękuję bardzo.
Są jakieś pytania?
Tak, ja mam pytanie. Dlaczego pan tak późno wpuścił Pawłowskiego?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To był plan. Bardzo chcieliśmy, żeby Łukasz Sierpina zmęczył Ziajkę. To jest bardzo dobry piłkarz, natomiast przez pewien czas nie grał. I na ostatnie dwadzieścia minut planowaliśmy Bartka wpuścić. Korzystamy często z tego manewru. Bartek już od pewnego czasu jest w treningach, powoli wraca po chorobie i dał dzisiaj sygnał, że parę tych pojedynków jeden na jeden to był Bartek Pawłowski, taki jakiego już oczekujemy. Nie ukrywam, że jeszcze większa korzyść mogła być z tej zmiany, natomiast no, szczególnie tutaj to ostatnie jego, jego rajd, brakło finalizującego podania.
Są jeszcze jakieś pytania?
Grzegorz Bernasik, Radio Kraków. Jak obserwowałem pana reakcję, to w ostatnim kwadransie rosło takie zaniepokojenie, bo rosła, wydaje się, przewaga w pewnym momencie, tak między siedemdziesiątą a osiemdziesiątą piątą minutą Termaliki i te sytuacje były coraz lepsze, aż do tej takiej chyba meczowej kędziory.
Tak.
Co pan podpowiadał drużynie, bo tego to ja nie słyszałem.
I dobrze. Nie, zgadzam się. Odbiór taki był, jak pan powiedział, to Termalica w końcówce kontrolowała, natomiast proszę zobaczyć, paradoksalnie to myśmy mieli piłkę meczową. Pierwsze co przeszła Ajrama i Bartek głową dobijał, później Wojtek Kędziora, sytuacja bramkowa i u nas znowu Gabows. Więc y, ta sytuacja zmieniła się w, kalejdoskopie. Zdawaliśmy sobie sprawę, że tutaj otwarcie wyniku przez nas bądź przez zespół Niecieczy zmieni diametralnie przebieg meczu. Natomiast no, gdzieś, gdzieś tam, tak jak mówię, czekaliśmy na te swoje szanse, mieliśmy je, ale zgadzam się z panem, że były fragmenty, szczególnie od tej siedemdziesiątej minuty, że zespół od trenera Mandrysza przeważał i, i raczej gra toczyła się na naszej połowie. Stąd też między innymi nasze zmiany, bo jak pan widzi, Wania to jest defensywny zawodnik, jak również i Gabow, to są zawodnicy defensywni, chociaż cieszę się strasznie, że Gabow doszedł do sytuacji. Myślę, szkoda dla nas, dla niego, a szczególnie dla Korony, że nie strzelił tej sytuacji, bo naprawdę ciężko pracuje, żeby zdobyć swoją bramkę w Kielcach. Mam nadzieję, że w, w najbliższym czasie, jak będzie taku, w takiej dyspozycji jak teraz, strzeli jakąś bramkę, która da nam wszystkim ogromną satysfakcję. Dziękuję.
Zespół Korony
Przyjechał osłabiony. Zagrał podobnie jak w tym poprzednim spotkaniu, czyli szukał swej szansy po odbiorze piłki, wyprowadzeniu kontry. Nie pozwaliliśmy im rozwinąć skrzydeł. W tym elemencie odrobiliśmy lekcję. I również jeśli chodzi o stałe fragmenty, bo przecież w taki sposób nas pokonali ostatnio. Pozostaje po tym meczu niedosyt, bo myślę, że przewagę mieliśmy. Stworzyliśmy kilka niezłych sytuacji. No i mieliśmy piłkę meczową, bo po ładnej akcji trójkowej Plizga, Foszmańczyk, Wojtek Kędziora, który do tej pory zawsze stawiał pieczęć na, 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 na takim rozstrzygnięciu, tym razem nie trafił. Mogło się to dla nas źle skończyć, bo jest takie powiedzenie, że niewykorzystane sytuacje się mszczą. No i w końcówce Gabos bodajże to był. Mógł nas załatwić, więc yy, trzeba powiedzieć, że taki sprawiedliwy remis, bo, bo jak się nie strzeli, a później przeciwnik ma taką sytuację, no to może się to źle skończyć, dlatego może to trudno powiedzieć, abyśmy się tu bardzo cieszyli, ale jednak dopisaliśmy punkt i w obliczu tego, że zespół z Łęcznej przegrał dzisiejsze spotkanie, to żeśmy tą, tą przewagę nad tą drużyną powiększyli. Yy, trudno powiedzieć, aby chłopcy w tej chwili się w szatni cieszyli, no, są troszkę przygnębieni, ale myślę, że głowa do góry. Yy, zespół Korony pokazał po raz kolejny, że na wyjeździe potrafi się dobrze bronić. Siedem spotkań ostatnich nie przegrał, więc to też o czymś świadczy i jeżeli będzie utrzymywał dalej tą dyspozycję, no to z Łęczną, gdzie za tydzień gra, na pewno powalczy. A my pojedziemy do drużyny, moim zdaniem, najlepszej w tej grupie spadkowej i, i powalczymy. No, jak to się mówi, zagramy piłkę, mam nadzieję, dobrą i, i może uda nam się odrobić te punkty, które tutaj dzisiaj żeśmy sobie nie dopisali w pełnym wymiarze. Dziękuję.